Dziś opowiem Państwu o historii, którą w Tychach wspominano latami. Jej bohaterami są piłkarze Polonii Tychy, którzy 56 lat temu prawie wygrali z ówczesnym mistrzem Polski, Górnikiem Zabrze. Jak do tego doszło? Polonia Tychy w swojej historii oprócz ligowych starć z takimi zespołami jak Podlesianka, AKS Mikołów czy Polonia Łaziska, miała też okazję zmierzyć się z wielkimi firmami. Do takich niewątpliwie należały Csepel Budapeszt, czyli czterokrotny mistrz Węgier, oraz Wismut Aue, trzykrotny mistrz NRD. Ale z tych wszystkich starć najbardziej legendarne jest do dzisiaj spotkanie z 1964 roku, w którym na boisku na osiedlu A Polonia Tychy podjęła Górnika Zabrze. Jak to się stało, że amatorzy z Tychów zagrali z wielkim Górnikiem? Za wszystkim stał Alfred Kokot, czyli trener Polonii Tychy. Był on kiedyś piłkarzem Górnika Zabrze, natomiast nie przebił się. Niemniej znajomości, które zawarł w tamtym czasie, pozwoliły mu doprowadzić do tego meczu. Górnik przyjechał do Tychów w silnym składzie i chociaż nie było na murawie ani Lubańskiego, ani Oślizły, kibice, którzy przyszli na trybuny stadionu na osiedlu A, mogli oglądać takich piłkarzy jak Kostka, Wilczek, Florenski, a przede wszystkim Ernest Pohl, najlepszy strzelec w historii polskiej ekstraklasy. Sensacja wisiała na włosku. Po dwóch bramkach Pawła Lisoka i trafieniu Romana Różańskiego Polonia w 79 minucie prowadziła 3-2. Sędzia przedłużył mecz o kilka minut, a wówczas do remisu doprowadził właśnie Ernest Pohl, wyrównując wynik spotkania i tym samym ratując Górnika od kompromitacji. Polonia już nigdy więcej nie rozegrała podobnego meczu. Nigdy nawet nie awansowała powyżej A-klasy, a 7 lat później przestała istnieć. Została włączona do nowo powstałego dużego klubu GKS-u Tychy. Więcej o skomplikowanej historii Polonii Tychy znajdą Państwo na wystawie stałej Tyskiej Galerii Sportu.